Dobry wieczór, minęła godzina 18:30. Magdalena Antoszak, zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. A na początek proszę zobaczyć, co dziś przygotowali nasi reporterzy.
Szukamy pracowników socjalnych, są bardzo potrzebni teraz, żeby przyspieszyć wydawanie tych decyzji.
2 miesiące po powodzi, raport wojewody.
Wprowadzenie nowego pojęcia zabójstwa drogowego.
Zaostrzenie przepisów, bat na piratów drogowych.
We wszystkich urzędach wojewódzkich się zarządy izb rolniczych składają te wymienione postulaty.
Głośne nie dla pomysłów Unii Europejskiej. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Tomasz Siemoniak oraz pełnomocnik rządu do spraw odbudowy po powodzi Marcin Kierwiński wezwali na rozmowę wojewodów dolnośląskiego i opolskiego, oczekując przyspieszenia wypłat zasiłków remontowo-budowlanych dla osób dotkniętych wrześniową powodzią. Według nieoficjalnych informacji ministrowie mieli zwrócić uwagę, że tempo wypłat zasiłków jest niezadowalające. Karolina Urban.
Tu woda była po lamperie.
Mieszkanie pani Sylwii było zalane niemal pod sam sufit. Złożyła już wniosek do OPS-u o dofinansowanie remontu. Jednak do tej pory nie otrzymała decyzji.
Wniosek składałam już bardzo dawno, już nawet nie pamiętam kiedy, razem z tymi na 8 tysięcy. No i nie mamy żadnej wiadomości, no nic, po prostu chodzimy do opieki społecznej.
Jest problem, przyznają władze gminy. Wniosków jest blisko 2,5 tysiąca na remont mieszkań oraz pomieszczeń gospodarczych, które ucierpiały podczas powodzi. Brakuje jednak urzędników.
Od powodzi, czyli od 15 września wspiera nas już ponad 50 pracowników socjalnych z innych ośrodków pomocy społecznej, 3 kierowników, 2 pracowników administracyjnych, ale nadal potrzebujemy wsparcia.
Stąd też apel władz samorządowych gminy Głuchołazy. Poszukują pracowników socjalnych, którzy pomogą przy procedurze rozpatrywania wniosków.
Szukamy pracowników socjalnych, są bardzo potrzebni teraz, żeby przyspieszyć wydawanie tych decyzji. Wydajemy te decyzje własnymi siłami, ale będzie to wiadomo odpowiednio dłużej trwało.
Dzisiaj podczas konferencji prasowej wojewoda opolska Monika Jurek przedstawiła najnowsze dane dotyczące przekazanej pomocy na tereny powodziowe.
Dotychczas na zasiłki gminom przeznaczył rząd, mówię o gminach naszego województwa, ponad 174 miliony złotych. W tym na zasiłki remontowo-budowlane ponad 56 milionów złotych.
Jak podaje Polska Agencja Prasowa, ministrowie Siemoniak i Kierwiński podczas wideokonferencji z wojewodami zwrócili się ze stanowczą prośbą o wysłanie do miejsc najbardziej dotkniętych powodzią większej liczby urzędników. Mają oni pomóc OPS-om w rozpatrywaniu wniosków i wypłat zasiłków remontowo-budowlanych.
Idzie bowiem zima. Z pomocą dla powodzian ruszyła Fundacja Królewskiego Orderu Świętego Stanisława. Do gminy Głuchołazy trafiły kontenery mieszkalne dla powodzian.
W tej chwili nasza fundacja te dwa domy, które są tutaj i kolejne dwa w Paczkowie, sfinansuje z własnych środków.
Jak poinformowała wojewoda opolska, wypłacono do wczoraj blisko 35 milionów złotych dla ponad 500 rodzin. Ponad 15 milionów złotych leży na kontach gmin. Dodatkowo przekazano także 35 kontenerów mieszkalnych. Karolina Urban, Kurier Opolski.
Uwaga, niebezpiecznie na drogach. W Kędzierzynie-Koźlu na przejściu dla pieszych samochód potrącił 79-latkę. Kobieta walczy o życie w szpitalu. Dzisiaj w Strzelcach Opolskich pod kołami samochodu osobowego zginął pieszy. Postępowanie w tej sprawie prowadzi strzelecka drogówka.
Dzisiaj rano w Strzelcach Opolskich doszło do śmiertelnego potrącenia na przejściu dla pieszych. 32-letni kierujący Toyotą potrącił mężczyznę. W wyniku doznanych obrażeń mężczyzna poniósł śmierć na miejscu. Niestety nie znamy jego personaliów. Trwa ustalanie, kim był mężczyzna. Nie miał żadnych dokumentów przy sobie. Tutaj okoliczności zdarzenia drogowego cały czas są wyjaśniane. Będzie wyjaśniane, jak doszło do wypadku. Do zdarzenia doszło o godzinie 6, kiedy jeszcze było ciemno. My tutaj z tego miejsca apelujemy. Warunki pogodowe są coraz gorsze. Dochodzi nie tylko do zmroku czy wczesnego poranka, nie tylko ta ciemność, ale również deszcz. Uważajmy jadąc, szczególnie na pieszych, a pieszym przypominamy i zachęcamy do noszenia elementów odblaskowych.
Piraci drogowi mają być surowiej karani. Nowe przepisy proponowane przez rząd mają bez taryfy ulgowej traktować pijanych za kółkiem i bez prawa jazdy. Nowe sankcje czekają też za przekroczenie prędkości oraz wyścigi drogowe. Fabian Miszkiel.
Policyjne statystyki z dróg województwa opolskiego są zatrważające. Na trasach w regionie nie brakuje tych, którzy łamią przepisy, wsiadając za kółko pod wpływem alkoholu i narkotyków.
Tylko od początku roku do 15 listopada zatrzymaliśmy ponad 1000 nieodpowiedzialnych kierowców, którzy niestety zdecydowali się na kierowanie po alkoholu lub też po zażyciu narkotyków.
Tylko w trakcie akcji Znicz zatrzymano 25 kierowców na podwójnym gazie. Od początku roku nie brakowało też osób, które prowadziły mimo orzeczonego zakazu.
Pomimo też zaostrzenia sankcji za kierowanie bez posiadanych uprawnień, to zatrzymaliśmy tylko w tym roku ponad 500 kierowców, którzy właśnie kierowali, nie mając do tego stosownych uprawnień. I to też spora liczba, która niepokoi.
Między innymi na takich kierowców ministrowie sprawiedliwości oraz infrastruktury i spraw wewnętrznych chcą ukręcić bat. Chodzi o zaostrzenie kar dla pijanych kierowców. Nowe przepisy przewidują obowiązkowy przepadek pojazdu, jeśli kierujący będzie miał ponad 1,5 promila alkoholu we krwi.
Jeżeli nawet ktoś jest złapany i później ukarany za jazdę pod wpływem alkoholu, a sąd zasądza karę w tak zwanych zawiasach, to społeczeństwo ma takie poczucie de facto bezkarności.
Nowe przepisy to też dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów dla osób, które jeżdżą mimo sądowego zakazu oraz możliwość zatrzymania prawa jazdy za przekroczenie prędkości o 50 km na godzinę poza obszarem zabudowanym. To także zaostrzenie kar za inne przestępstwa drogowe.
Wprowadzenie nowego pojęcia zabójstwa drogowego, to jest bardzo ważne, czyli wydłużenie oczywiście kary za przestępstwo w ruchu drogowym związane z zabójstwem do 10 lat. Druga rzecz, która powinna tak naprawdę zadowolić mieszkańców dużych miast, czyli wprowadzenie do katalogu przestępstw organizacji i uczestnictwa w wyścigach drogowych.
Zmiany zakładają również, że już 17-latkowie będą mogli uzyskać prawo jazdy. Ten pomysł budzi jednak kontrowersje u Opolan.
Żeby przez przynajmniej rok jeździł z osobą dorosłą, na przykład drugą, tak, jestem za tym.
Bardzo dużo wypadków powodują młodzi kierowcy 18-23. To obniżenie do 17 wątpliwe.
Jak jednak zaznaczają eksperci, proponowane zmiany nie od razu poprawią bezpieczeństwo na drogach.
Te zmiany przyczynią się do poprawy bezpieczeństwa, ale pamiętajmy o tym, że kary to jedno, a egzekwowanie tych kar to drugie.
Nowe przepisy miałyby wejść w życie na przełomie pierwszego i drugiego kwartału przyszłego roku. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.
Rolnicy przybyli dziś pod Opolski Urząd Wojewódzki, by wziąć udział w ogólnopolskim proteście przeciwko negocjacjom prowadzonym między Unią Europejską a Mercosurem, organizacją zrzeszającą głównie kraje Ameryki Południowej. Rolnicy obawiają się, że polski rynek zostanie zalany produktami rolnymi z państw, które nie muszą spełniać tak restrykcyjnych norm, jak ma to miejsce w Europie. Zwrócili się do wicewojewody z prośbą o reprezentowanie ich interesów przed polskim rządem.
We wszystkich urzędach wojewódzkich się zarządy izb rolniczych składają te wymienione postulaty. My dzisiaj tutaj jesteśmy z rolnikami, tak, i zaczynamy akcję zbierania podpisów pod tą petycją.
Mamy takie trzy punkty. Sprzeciw wobec podpisania umowy z Mercosur. Rolnicy jednoznacznie sprzeciwiają się podpisaniu umowy handlowej z krajami grupy Mercosur. Obawiamy się, że otwarcie rynku na produkty spoza Unii Europejskiej, często wytwarzane w warunkach nieodpowiadających europejskim standardom, będzie miało negatywny wpływ na polskie rolnictwo. Drugi taki postulat: zwiększenie budżetu Unii Europejskiej na rolnictwo po 2027 roku. Wysokość finansowania sektora rolnego ma kluczowe znaczenie dla utrzymania jego konkurencyjności i modernizacji. I trzeci taki postulat: sprzeciw wobec ograniczenia produkcji zwierzęcej w Europie. To takie trzy główne postulaty, pani wojewodo, przekazuję.
Unia Europejska tę umowę z krajami Mercosuru negocjuje od 20 lat. Porozumienie polityczne na szczeblu politycznym co do tej umowy zostało zawarte w 2019 roku. W 2019 roku, przypominam, w roku Zielonego Ładu. Umowa Unia Europejska-Mercosur Ma negatywne stanowisko resortu rolnictwa. Co prawda zawarcie tej umowy może w przyszłości przynosić korzyści na przykład dla branży mleczarskiej, jednak na dzień dzisiejszy szczegóły tej umowy, które są negocjowane, wielkości kontyngentów, obniżenie ceł dla polskiego ministra rolnictwa są nie do zaakceptowania.
Ogólnopolska prywatna uczelnia Collegium Humanum miała wystawiać poświadczające nieprawdę dokumenty ukończenia studiów MBA oraz przyjmować w związku z tym łapówki. 6 osobom postawiono w tej sprawie zarzuty. Wśród tych osób jest m.in. prezydent Wrocławia. W gronie absolwentów uczelni m.in. Marcin Oszańca z Polskiego Stronnictwa Ludowego, który dzisiaj komentował sprawę.
Było nas na roku przynajmniej 30 osób, politycy z każdej opcji politycznej, przedsiębiorcy. 2019 rok, wtedy jeszcze żadnych informacji na temat nieprawidłowości w tej uczelni nie było. Normalne zajęcia, 2 dni raz na 2 tygodnie, zjazdy na miejscu w Opolu. Wykładowcy to byli nie tylko wykładowcy akademiccy, ale menadżerowie, dyrektorzy dużych firm. Bardzo wiele osób, i o tym trzeba mówić, skończyło w normalny sposób te studia, zakończone egzaminem, który zdawaliśmy i otrzymaliśmy dyplom studiów MBA. Po tym nie wykorzystałem w takim sensie, że nie zasiadałem w żadnej radzie nadzorczej, nie zasiadam w żadnej radzie nadzorczej. Zrobiłem to przede wszystkim dla siebie, dla rozwoju.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego, a co jeszcze przed nami w tym serwisie, proszę zobaczyć.
Jest to też forma zabawy, tutaj nakłonienia, że ruch to jest też dla osób starszych bardzo jest potrzebny.
Aktywni seniorzy spotkali się w Komprachcicach. Dla wielu dzieci z domów dziecka trafienie do kochającej rodziny zastępczej jest nierzadko jedyną szansą na lepsze życie. Wiedzą o tym organizatorzy konferencji pod nazwą Czy ktoś mnie słyszy? Ja tu jestem. Odbyła się ona dzisiaj w Opolu, a nasza redakcja objęła wydarzenie patronatem medialnym. O szczegółach Maciej Wójtowicz.
Podniesienie świadomości oraz zrozumienie roli rodzicielstwa zastępczego to główne cele konferencji zorganizowanej przez Stowarzyszenie Rodzin Zastępczych Jestem.
Rodzina uczy dziecka więzi, miłości, odpowiedzialności. Czy to zapewniają domy dziecka? Nie. Czy to zapewniają domy dziecka, które są przeładowane, przeludnione? Nie.
Zdarza się, że i nie mogące trafić pod opiekę rodziców biologicznych noworodki pozostawiane są w szpitalach. Te, co podkreślają eksperci, nie są miejscem sprzyjającym ich rozwojowi. Trafienie pod pieczę zastępczą jest tu niezbędne.
Jeśli od pierwszych chwil będzie właściwie zaopiekowany, mamy szansę na to, że wyrośnie na Dobrego człowieka w pełnym zdrowiu i psychicznym, i fizycznym.
Wie o tym pani Katarzyna, która wraz z partnerem tworzy rodzinę zastępczą dla dwójki dzieci ze specjalnymi potrzebami.
Starsza dziewczynka ma niepełnosprawność sprzężoną, młodsza dziewczynka ma spektrum FASD. Te wartości, które my im przekażemy jako rodzice, no one poniosą dalej, tak? I to od nas zależy, w jaki sposób społeczeństwo będzie kiedyś wyglądało, więc to jest taka długofalowa inwestycja, no a przede wszystkim no, to są dzieci, które nas potrzebują.
Różne formy wsparcia dotyczące pieczy zastępczej od 8 lat gwarantuje m.in. projekt pod nazwą Bliżej rodziny i dziecka.
Domy dziecka były 30-osobowe, my te domy reorganizowaliśmy na 14-osobowe, to się odbywało w 3 powiatach. W czwartym powiecie również pomagaliśmy w doposażeniu takiego domu, ale tworzyliśmy także mieszkania treningowe dla usamodzielniających się wychowanków pieczy zastępczej.
Takie mieszkania oferuje również miasto Opole. Lecz mimo to wielu młodych woli zostać w pieczy zastępczej. By zachęcić ich do samodzielności, planowane jest podniesienie kwoty comiesięcznego wsparcia z 800 do 2000 zł.
Postanowień sądu o konieczności umieszczenia dzieci w pieczy zastępczej z miesiąca na miesiąc jest coraz więcej. No a tych miejsc nam nie przybywa, nie przybywa nam rodzin zastępczych czy miejsc w placówkach opiekuńczo-wychowawczych, więc chcielibyśmy zadbać o to, żeby była po prostu większa rotacja.
Rodzicem zastępczym może zostać każda osoba niekarana za umyślne przestępstwo. Nie liczy się wykonywany zawód czy wykształcenie, lecz chęć obdarzenia dziecka rodzicielską miłością. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Awanse i wyróżnienia za wzorową postawę w trakcie powodzi oraz obchody Narodowego Święta Niepodległości. Dzisiaj uroczysty dzień w siedzibie Wojewódzkiej Straży Pożarnej w Opolu. W gronie awansowanych znalazł się komendant wojewódzki Paweł Kielar. Nominację generalską w Belwederze wręczył prezydent Andrzej Duda.
3,5 tysiąca zdarzeń w kilka dni i 2,5 tysiąca strażaków działających jednocześnie na Opolszczyźnie. Temat wrześniowej powodzi zdominował dzisiejszą uroczystość w siedzibie Wojewódzkiej Straży Pożarnej w Opolu. Jak podkreślano, od czasów powodzi z 1997 roku zmieniło się wiele na plus.
Mogliśmy korzystać z nowoczesnych narzędzi, mogliśmy korzystać z nalotów statkami bezzałogowymi powietrznymi, mogliśmy mieć transmisję z miejsca akcji, widzieliśmy więcej, więc więcej mogliśmy zrobić i przede wszystkim mieliśmy doskonałą łączność.
Dziś doceniono ciężką pracę, jaką wykonali strażacy podczas powodzi. Mundurowych nagrodzono także za wieloletnią służbę. Awanse i wyróżnienia odebrało kilkudziesięciu z nich.
No jest to, myślę, zwieńczenie trudu i pracy, jaką na co dzień wkładam w służbę, poświęcenie wyrzeczenia, które na co dzień realizujemy, by służyć mieszkańcom.
Podczas obecnej powodzi byłem i w Głuchołazach, i w gminie Popielów, i w gminie Dąbrowa. Jest to cenne doświadczenie dla mnie, którym mogę się potem wykazać przy kolejnych takich właśnie trudnych sytuacjach.
Choć strażacy podczas powodzi musieli zachować zimną krew, to po 2 miesiącach wciąż wspominają niezwykle trudne sytuacje.
Utkwił mi jeden przypadek, że mieliśmy zgłoszenie, że osoba wyszła z domu wyszła z domu i wylała biała głuchołaska i trzymał się płotu, żeby go woda nie porwała i wytrzymał 2 godziny, tak? Bo nie mogliśmy do niego dojść, ani nie mogliśmy do niego dojechać, ani dopłynąć, bo taki był mocny nurt rzeki.
Osobisty sukces odniósł też szef Opolskiej Straży. W przeddzień Święta Niepodległości obdarowany nominacją generalską przez prezydenta Andrzeja Dudę. Swoją służbę nadbrygadier Paweł Kielar rozpoczął w komendzie rejonowej PSP w Opolu w sierpniu 1995 roku.
Jest to na pewno ogromny zaszczyt, ogromne przeżycie osobiste. Czułem się tak trochę jak młody podchorąży, który uzyskuje pierwszy stopień oficerski, tylko może 3 razy bardziej zestresowany.
W województwie opolskim nagrodę Komendy Głównej PSP za działania podczas powodzi otrzymało blisko 200 strażaków. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
Politycy i działacze partii Razem podejmują starania o przywrócenie połączeń kolejowych na trasie z Fosowskiego do Lublińca. Wymaga to porozumienia marszałków województw opolskiego i śląskiego. O akcji politycy mówili podczas dzisiejszej konferencji prasowej.
W przyszłym roku minie 10 lat, okrągła 10. rocznica, gdy po Polsce jeździ Pendolino. Dla mieszkańców Pluder, Pawonkowa i innych wsi na tej trasie ta rocznica oznacza rocznicę odcięcia od połączeń kolejowych. Właściwie nawet dłużej, bo już w czasie remontu torów, gdy zaczęły się remonty tych stacji, tam nie jeździły już żadne pociągi. Pludry mają tego pecha, że leżą na granicy województwa. Następna stacja już jest w województwie śląskim. A przewozy regionalne organizują województwa, więc w tej sprawie trzeba by się dogadać z województwem śląskim.
Dzisiaj występujemy równocześnie z posłanką Zawiszą z okręgu opolskiego i z posłem Maciejem Koniecznym w Śląsku do urzędów marszałkowskich województwa śląskiego i województwa opolskiego z pytaniem, jak idą te rozmowy.
Dostajemy coraz więcej próśb o to, żeby interweniować w sprawach infrastruktury. Konkretnie chodzi właśnie o połączenia kolejowe i zapytaliśmy w Ministerstwie Infrastruktury, czy ministerstwo planuje powołać na przykład specjalny fundusz po to, żeby samorządy mogły korzystać ze środków państwowych na zakup szynobusów. Jestem po wstępnych rozmowach. Zespół do spraw wykluczenia transportowego będzie między innymi tym tematem się zajmował.
Uczniowie klas mundurowych będą uczyć się nie tylko musztry, ale również posługiwania się bronią pneumatyczną. Wszystko za sprawą otwarcia w budynku Opolskiego Liceum nr 1 nowej strzelnicy. Będzie ona także dostępna dla mieszkańców Opola.
Od dziś takie dźwięki w opolskiej Jedynce będą codziennością. Wszystko za sprawą nowej strzelnicy.
Od kilku lat funkcjonuje profil wojskowy, klas wojskowych w naszej szkole. No i co za tym idzie, dzieci w swoim programie mają między innymi zapisane, że przechodzą kurs strzelectwa. Do tej pory korzystaliśmy z obiektów zewnętrznych, a dzisiaj udało się właśnie stworzyć takie miejsce w szkole.
Na co dzień ze strzelnicy będą mogli korzystać uczniowie klas mundurowych. Natomiast w weekendy prowadzone będą kursy dla mieszkańców Opola.
Tutaj dostępna jest broń, tylko i wyłącznie broń pneumatyczna, broń zasilana sprężyną, broń o sile poniżej 17 kJ.
Zajęcia na strzelnicy będą doskonałym sposobem do podniesienia świadomości na temat bezpiecznego posługiwania się bronią.
Chwycić sobie w taki sposób tą broń do dołka strzeleckiego.
W Liceum Ogólnokształcącym nr 1 w Opolu są klasy o profilu mundurowym.
Takie zajęcia na strzelnicy no to głównie opierają się na tym, że uczymy się strzelać i panowania nad taką bronią. Tutaj mamy broń pneumatyczną. I jest to fajne też przygotowanie do przyszłej służby wojskowej.
Dlatego też niezbędna była budowa nowej strzelnicy. Umiejętności nabyte podczas zajęć przydadzą się w przyszłej zawodowej pracy.
W zdrowym ciele zdrowy duch, wiedzą o tym seniorzy z naszego regionu. Dzisiaj przyjechali do Komprachcic na czwartą edycję zawodów sportowych Seniorada. Rywalizowali w 10 konkurencjach i udowodnili, że wiek nie ma dla nich znaczenia.
Jest to też forma zabawy. Tutaj nakłonienia, że ruch to jest też dla osób starszych bardzo jest potrzebny, żeby się poruszać też. Drużyny walczą o to, żeby być sprawnym, żeby po prostu też dowieść tego, że jesteśmy siłą jako seniorzy.
Z roku na rok przybywa uczestników. W tym roku jest 18 drużyn pięcioosobowych z całego województwa opolskiego. To bardzo cieszy. Seniorada w gminie Komprachcice myślę, że już wrosła w kalendarz imprez na stałe. To oczywiście element rywalizacji sportowej, ale tu nie do końca o to chodzi, kto otrzyma pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Sam fakt uczestniczenia, sam fakt przejścia przez wszystkie tory przeszkód jest taką fantastyczną okazją do tego, żeby się poznać, żeby z uśmiechem na twarzy przeżyć kolejny dzień, listopadowy dzień. Natomiast powiem wprost, że od tych seniorów my możemy się uczyć radości, optymizmu, takiego no po prostu fajnego podejścia do codzienności.
A na zakończenie ważne informacje dla naszych widzów. Jutro w związku z transmisjami sportowymi zmianie ulega ramówka. Program Karty na stół jutro o godzinie 15:30, natomiast główne wydanie Kuriera Opolskiego o godzinie 16:30. Proszę koniecznie oglądać. A za chwilę u nas na antenie TVP3 Opole w chmurze Sport Opolski, prognoza pogody. Zapraszam w imieniu Wiktorii Katus, a ja spotykam się z Państwem ponownie o 21:30. Do zobaczenia.